Cześć, witajcie. A tematem dzisiejszego odcinka będzie router TP Link TL MR6400. W nagraniu skoncentrujemy się przede wszystkim na aspektach technicznych tego urządzenia, ale porozmawiamy również o opiniach, ciekawostkach i cenie tego sprzętu. Jeżeli zatem zastanawiają Cię wszystkie te szczegóły, to pamiętaj o tym, aby obejrzeć to nagranie do samego końca, kliknąć w polubienie pod filmem i zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze nie miałeś okazji tego zrobić. Dobrze, zatem w takim razie rozpocznijmy sobie od kwestii ceny tego produktu, bo zapewne zastanawiasz się, ile kosztuje taki router w sklepie. No i przy tej kwestii myślę, że będę miał bardzo dobre informacje, ponieważ cena produktu generalnie jest bardzo niska. Mowa tutaj o wydatkach rzędu 300 zł, bo mniej więcej za tyle zakupisz router TP Link TL MR6400 w sklepach z elektroniką. Natomiast sprawdźmy jeszcze, jak to wszystko prezentuje się, jeżeli chodzi o kwestie techniczne. No i tutaj myślę, że w tej kwestii również będziecie pozytywnie zaskoczeni, a to z tego względu, że maksymalna prędkość transmisji bezprzewodowej w przypadku tego routera sięga aż do 300 megabitów na sekundę. To, co również myślę dość istotne, jeżeli chodzi właśnie o ten router, no to jest to kwestia obsługiwanych sieci. W tym przypadku jest to sieć 4G LTE, a zatem myślę, że jest to już pewnego rodzaju standard, jeżeli chodzi o obsługiwane sieci. To, co również ciekawe w przypadku tego routera, no to jest to standard wifi, który został wykorzystany w przypadku tego sprzętu. Mowa tutaj o standardzie 802.11n, który jest zwyczajnie generacją czwartą sieci wifi. To, co również istotne dla co niektórych użytkowników, to bez wątpienia częstotliwość pracy takiego sprzętu, a mianowicie router ten działa na częstotliwości 2,4 GHz. No i posiada on też szereg ciekawych złączy i portów, a mowa tutaj przede wszystkim o trzech portach LAN, jednym porcie WAN, ale nie tylko, ponieważ w urządzeniu znalazło się również gniazdo karty SIM, jak i również odpowiednie złącze zasilania, a zatem szereg ciekawych złączy i portów wyposaża właśnie to urządzenie. To, na co również warto zwrócić uwagę przed zakupem, no to jest to standard szyfrowania, jaki został wykorzystany w przypadku tego routera, a jest to standard wpa2, który stanowi najsilniejsze zabezpieczenie tego urządzenia, no bo w końcu wpa2 pozwala m.in. na bardzo silne szyfrowanie sygnału, co oczywiście jest niezbędnym elementem w sytuacji, kiedy chce się zapewnić odpowiedni poziom bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o inne aspekty, no to warto też zwrócić uwagę na budowę samego urządzenia, ponieważ generalnie router posiada dwie anteny zewnętrzne. Ma on również kolor czarny, a jego wymiary wynoszą odpowiednio około 202 mm szerokości Około 33,6 mm wysokości i około 141 mm głębokości. Natomiast słuchajcie, waga urządzenia wynosi zaledwie około 800 gramów, a zatem trzeba powiedzieć, że jest to router przede wszystkim lekki, z mega fajnym designem i wymiarami. Jeżeli chodzi natomiast o pozostałe kwestie, no to warto też wspomnieć o tym, że oczywiście urządzenie posiada różne przyciski. Mowa tutaj o przycisku reset czy on-off. Router wyposażony został również w szereg ciekawych funkcjonalności, takich jak w obsługę IPv6 czy w obsługę kontroli rodzicielskiej. Oprócz tego w przypadku routera TP-Link TL MR6400 wykorzystano standard technologii Quality of Service, który ma oczywiście zapewnić odpowiednie parametry transmisji danych, co również może mieć znaczenie dla co po niektórych użytkowników. No i dla zainteresowanych trzeba też zdawać sobie sprawę z tego, że w przypadku tego urządzenia nie wykorzystano systemu Mesh, a zatem warto zwrócić właśnie na ten aspekt uwagę przed zakupem. Jeżeli chodzi natomiast o opinię na temat tego produktu, no to ja przejrzałem naprawdę sporo różnych stron związanych właśnie z ofertami tego urządzenia. No i powiem szczerze, generalnie widziałem pozytywne opinie dotyczące tego produktu. A wśród takich głównych atutów tego sprzętu wspomina się m.in. o prostej obsłudze i konfiguracji tego urządzenia. Mowa jest również o bardzo dobrej jakości i stabilności samego połączenia. A oprócz tego mówi się także o sporym zasięgu Wi-Fi, a zatem trzeba przyznać, że zapowiada się to wszystko niezmiernie ciekawie, jeżeli chodzi właśnie o router TP-Link TL MR6400. Ja jeszcze dodam tylko od siebie, że generalnie jest to router, który obecnie jest bardzo popularny na rynku. Wiele osób jest zainteresowanych zakupem tego urządzenia i trzeba przyznać, że zapowiada się to wszystko niezmiernie ciekawie. A zatem tak to wszystko mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi właśnie o ten sprzęt. Ja przypominam jeszcze Ci tylko, że link do tego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu. Umieszczę go tam, gdybyś chciał poznać jeszcze więcej wiadomości dotyczących tego sprzętu. A tymczasem to było na wszystko w tym researchu. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach.